Tak, dokładnie tak można zrobić, nie?
No i to jest też jednak zaleta gdzieś tam wybrania się do sklepu, że mamy duże alternatywy wyboru, możemy sobie wziąć sprzęt do ręki, podokręcać różne kołowrotki.
Tak.
Widzimy dokładnie różnicę na przykład, no bo fajnie na przykład w internecie mamy wszystkie dane podane, ale mamy tutaj kołowrotki 20 i 30 wielkości.
Mhm. Tak.
Tutaj w praktyce widzimy 20 jak się zachowuje przy kiju, 30 jak się zachowuje przy kiju, o ile on jest większy, o ile więcej to waży.
Mhm.
Także to jest też fajna sprawa.
Jasne, same nawet takie detale, żeby dotknąć, zobaczyć, jak to jest powykańczane, jakieś tam szczególiki, na przykład wykonania samego odlewu kołowrotka, jak jest wędka powykańczana, nie?
Dokładnie, tu nawet jakbyśmy zbliżyli, to jest akurat tak wykończone, nie?
Mhm.
Wiadomo, to jest jakiś tam kij klasy powiedzmy, no budżetowej, nie oszukujmy się, nie są, tak, to nie są jakieś tam ogromne pieniądze, ale tutaj na przykład za kilkadziesiąt złotych więcej i tych dziesiątków złotych nie jest wcale aż tak dużo, no to mamy to wykończenie już w porównaniu z tym poprzednim kijem, to mamy dużo ładniejsze, nie?
Podstawowej, tak. Mhm. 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 Tak.
Tutaj już to widać, że jest naprawdę starannie i to, no tu jeszcze akurat inne trochę połączenie jest dolnika ze szczytówką, tak, taki szpigot.
Mhm. Taki szpigocik, nie? Mhm.
No, ale właśnie. I tak naprawdę spokojnie tutaj byśmy się zamknęli w kwocie, ja wiem, poniżej 300 zł. Nawet jakieś tam parę przynęt jeszcze by w tej kwocie spokojnie się udało kupić, nie? Jakieś tam parę gum, może jakieś parę obrotówek, coś.
Jasne, jasne. Mhm. No wędka, tak jak mówiliśmy, od 130, 150, 170 to już taki maks, kołowrotki 110, 130, 150 zł, naprawdę mamy fajny wyrób. Linka od 35 groszy, no 55, 60 groszy to już naprawdę dobre linki, tak, tak.
To już te lepsze linki po prostu, nie?
Chociaż te, o których mówię, tam w granicach 40 groszy, tu w przypadku Siro, świetna linka, też sobie daje radę, tak, pewnie, pewnie.
Też nie można nic zarzucić, nie? Dokładnie. I można jakiś taki podstawowy zestaw, jakieś parę stalek, żeby wiadomo, szczupaki gdzieś tam nam nie cięły tych przynęt.
Mhm. Mhm.
Parę gum, parę główek i właściwie możemy jechać na ryby, nie?
Mhm. No, w przypadku kołowrotka ma duże znaczenie też taki wybór w sklepie kołowrotka, bo można sobie nim zakręcić. Warto też dodać to, że nawet jeżeli ktoś poleci, zna model kołowrotka, sprawdził sam i poleca koledze, tak? Mówi, słuchaj, ja mam Exora 30, taki kołowrotek, kup sobie taki kołowrotek, nie?
No tak.
No i dlaczego w sklepie? No dlatego, że on przyjdzie do sklepu i w tym sklepie zakręci tym dokładnie modelem, pokręci sobie tym kołowrotkiem i odbiera to jego zachowanie, widzi, czy ono jest właściwe, bo może się zdarzyć, że na przykład Exor 30, ten rozmiar gdzieś tam któryś egzemplarz gorzej pracuje, nie? W sklepie sobie tak, zakręci, wie na pewno, nic nie musi zmieniać.
Może tak być, pewnie. Gdzieś go ciężej go wzbudzić gdzieś tam, nie? Jakieś większe opory na przekładni, nie?
Jasne, poza tym jemu odpowiada, ma jakieś tam swoje doświadczenie, swoje czucie ręki, no i mówi, o, to jest to, to chciałem właśnie osiągnąć, nie?
Tak jest.
No, dlatego zachęcamy też do kupowania w sklepach wędkarskich, koniecznie stacjonarnych.
Tak jest.
To naprawdę sprzyja, ten wybór jest przyjemny, wtedy pewny, taki sam człowiek ocenił, czy to jest to, nie?
No, zawsze też właśnie można się idealnie sobie dopasować. Nie my się musimy dopasować do sprzętu, który sobie kupiliśmy już i jesteśmy na niego skazani w pewnym sensie, tylko można dopasować sobie sprzęt do ręki, do naszych preferencji.
Tak.
No, ja się akurat już we wszystkich praktycznie dziedzinach wyleczyłem z kupowania jakiegoś tam takiego zdalnie sterowanego. Wolę sobie pójść do sklepu i sobie czy książkę, czy coś, to przyjemnie jest sobie kupić. A sklep wędkarski to już nie mówię, w ogóle sklepy wędkarskie mają specyficzną atmosferę. Każdy wędkarz się w sklepie wędkarskim no, fajnie czuje, bo jest na czym oko zawiesić, także fajnie, no dziękujemy bardzo, ja dziękuję w imieniu widzów, tak, jeżeli tych, którzy będą to oglądać, za porady, no i na pewno jeszcze wpadniemy nieraz na może jakieś ciekawostki sprzętowe, czy jak będziemy rozmawiali na przykład o jakichś tam przynętach.
Jasne, super, ja też dziękuję.
No i dobra.